Wiem, że nie powinienem nagrywać tego materiału, bo środowisko strzelców jest nieodpowiedzialne finansowo. Sam jestem jednym z nich, czyli nieodpowiedzialnych finansowo strzelców. Może powinienem powiedzieć jednym z Was, ponieważ materiał o tym, dlaczego warto wybrać A K, raczej będzie oglądany przez strzelców, bo większość osób w Polsce nie wie w ogóle, że można posiadać pozwolenie na broń. Więc opowiem, jak to się wszystko zaczęło i skąd w ogóle mój pomysł na ten e, troszeczkę dziwny odcinek, ponieważ jest to taka perspektywa, która ostatnio pojawiła mi się, strzelając w tym oto placu zabaw, który został stworzony u mnie na strzelnicy. Strzelałem ze swojego super duper A R-a za kilkanaście tysięcy złotych, cały zestaw, tak można na to powiedzieć, bo, bo sporo sprzętu, więcej niż jest wart sam karabinek, w sensie drogie lunety, drogie bajery. I strzelałem też z kałacha. Później strzeliłem tak po prostu dla zabawy, żeby sobie strzelić, po prostu przypomnieć, jak się strzela z tego kałacha. I strzeliłem ten cały konkretny tor strzelecki szybciej z kałacha niż z A R-a. Z kałacha też wygrałem, znaczy zająłem trzecie miejsce na operacji Furii, ale mogłem zająć wyższe miejsce, gdybym nie popełnił takiego błędu, że nie załadowałem magazynków do Glocka na jednym torze. Także sytuacja wygląda w ten sposób, że kałach jest dalej bardzo fajną, świetną platformą, która daje mnóstwo zabawy. To jest w ogóle jeden z argumentów, dlaczego warto go posiadać. I pierwszy argument, jaki chciałbym poruszyć, jest tutaj sama platforma A K. Platforma A K, podobnie jak platforma A R, są to dwie najpopularniejsze platformy strzeleckie na świecie. Nie znając obsługi A K, która jest banalnie prosta, tracimy pewne możliwości. I tutaj doskonały przykład z zawodów zeszłorocznych Defcon jeden. To są takie taktyczne zawody, gdzie tam biega się, strzela w hełmie i robi różne e, inne dziwne rzeczy. To oczywiście w całym sprzęcie, w kamizelce. E, I był jeden tor, gdzie trzeba było strzelić z R P K. Trzeba było strzelić na trzysta metrów. E, no i większość osób robiła coś takiego. Przestawimy się na kierunek bezpieczny, bo pokażę Wam, jak to wyglądało. Większość osób brała to R P K i próbowała przeładować. No i teraz co się dzieje w kałachu, gdy chcemy go przeładować? I jest zabezpieczony. No nic. I wydaje się to bardzo proste. Ja na przykład miałem przyjemność bądź nieprzyjemność, zależy jakby na to patrzeć, odbyć zasadniczą służbę wojskową, znaczy służbę wojskową dla chętnych, służbę przygotowawczą N S R, tak to się wtedy nazywało, gdzie tam strzelaliśmy dużo z beryli, no i platforma A K była mi znana już wcześniej, poniekąd jako nastolatek gdzieś tam w Związku Strzeleckim, tego typu rzeczach, gdzieś byłem na strzelnicy, strzelałem z kałacha. Natomiast okazuje się, że dzisiejsi strzelcy, być może młodsi nawet ode mnie, mają problem z kałachem, że podbiegają do kałacha cali ubrani w sprzęcie w multicamie i nie potrafią go odbezpieczyć, przeładować. Albo nie, nie potrafią ustawić selektora na odpowiedni tryb. Takie rzeczy też się zdarzały. Postanowiłem też poruszyć ten wątek, że warto znać obsługę A K. Wydaje się, że jest to niezwykle proste i że bardziej proste nie będzie. Kolimator sobie włączymy, bo się przyda kropka.
Amunicja Barnaula, wiem, że dmucha ogniem. To. Także obsługa wydaje się niezwykle prosta. Możemy sobie fajnie zrobić press checka, jeżeli go nie odbezpieczymy i przeładujemy. Generalnie mm, kałach poszedł na tyle w zapomnienie, że dzisiejsi strzelcy mają już z nim problem. A jednak obsługa jednej z najpopularniejszych platform strzeleckich jest dosyć istotna, ponieważ no cóż, kałachy zawsze z nami będą i zawsze będą gdzieś tam. Miejmy nadzieję, że tylko na zawodach, nie na różnego rodzaju konfliktach zbrojnych. Drugim argumentem będzie dostępność akcesoriów i częściów. A ery stały się tak popularne, że aktualnie ciężko jest dostać nawet głupi blok gazowy, e, regulowany, czy jakieś podstawowe rzeczy. Po prostu wszystko jest wymiecione, a kałachy są już tyle na rynku, bo pamiętam jeszcze czasy, gdzie właśnie kałachy były najpopularniejsze, że mamy do nich producentów, którzy produkują po prostu różne części, rzeczy, tego typu rzeczy. Ja mam na przykład pięknego Jacka z Rogowa, który ma tłumik polskiej produkcji. Mam całe akcesoria polskiej produkcji F T C S, a więc coś u nas to robi. Tutaj akurat jest ukraiński kruk, też bardzo fajnie wyglądający, bardzo, bardzo ergonomiczny. No mamy po prostu do kałacha dostępnych bardzo dużo rzeczy, które faktycznie są. Nie trzeba tego sprowadzać ze Stanów. Jest to robione bardzo często gdzieś tam u nas w Polsce, co też jest bardzo fajnym argumentem. Dodatkowo kałachy też są robione w Polsce. Mamy Jacki z Rogowa, jakieś wojskowe murzyny, jakieś z Demobilu, kałachy. Także jest tego sprzętu sporo, jest on ciągle dostępny. Więc argumentem tutaj za przemawiającym za kałachem może być to, że jest po prostu do tego dużo szpeju. No wypluł trochę amunicji, wypluł, natomiast ma do tego pełne prawo. W końcu zużywanie amunicji to jest totalnie naturalna rzecz. I teraz pojawia się argument amunicji, ponieważ na rynku jest sporo amunicji, która jest ogólnie dostępna, tania, ma swoje minusy, bo karabinek po niej rdzewieje, ma jeszcze jeden minus, o którym nie będę teraz mówił, natomiast po najtańszej amunicji siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć rdzewieje nam broń, natomiast jest ona bardzo tania i zazwyczaj jest dostępna, chociaż był moment, gdzie nie była dostępna. Amunicja pięć czterdzieści pięć, taka jakiej aktualnie używam, też jest dostępna na rynku, spokojnie można ją dostać, w większości sklepów w Warszawie jest. Pozostając przy amunicji, to jest jeszcze szeroki wachlarz tej amunicji, bo mamy kałachy w pięć pięćdziesiąt sześć, pięć czterdzieści pięć, siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć. Kiedyś były przez chwilę w trzysta ósemce Saigi, teraz już nie ma dostępnych. Mówiąc kałachu, nie mogę nie powiedzieć o niezawodności, z jakiej słynie kałach i pomimo wielu mitów, pomimo wielu niedopowiedzeń, pomimo wielu nieporozumień, to kałach jest naprawdę bardzo niezawodną platformą.
Nie jest łatwo takiego kałaszka zajechać. Są to sprzęty pancerne, nie są one jakoś niesłychanie niezawodne, że tu się totalnie nigdy nic nie zepsuje. Mitem jest to, że tutaj kałacha można nie czyścić, bo ja uważam, że jest to platforma bardziej wymagająca czyszczenia niż na przykład A R piętnaście, bo tutaj tego karabinka jak nie wyczyścimy i strzelamy jakąś amunicją gorszej jakości, no tutaj będzie problem głównie z amunicją niż z samym sprzętem. To może się dziać problem, może tutaj nam wszystko pordzewieć. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że tak jak karabinek A R piętnaście trzeba ciągle tam smarować, dbać od niego, żeby była odpowiednia ilość oleju, wszystkiego. No tutaj może czy na sucho, czy na mokro, to będzie ten sprzęt działał. I ja wiem, że ten odcinek nie ma jakiejś niesłychanej wartości merytorycznej. Natomiast ostatni argument jest najmniej merytoryczny, ponieważ jest to dobra zabawa. Trzeba przyznać, że w tych czasach, jakie są teraz, gdzie wszyscy strzelają z A R-ów, no to posiadając kałacha wyróżniamy się troszeczkę. Zabawa z kałachem jest świetna, jest to bardzo przyjemna broń do strzelania, można z niej bardzo dużo wyciągnąć, jest bardzo wymagająca, ale też daje dużo frajdy, daje dużo satysfakcji z tego, zajmując jakieś wysokie miejsce na zawodach z kałachem, pokonując gości z jakimiś niesamowitymi bezodrzutowymi sprzętami, A R-ami stuningowanymi, macie niesłychane poczucie satysfakcji, spełnienia i frajdy. Także ostatnim argumentem jest to, że kałachy są po prostu fajne, przyjemne, dają dużo frajdy, dużo zabawy. Warto znać tą platformę, także tak sobie po cichu na to liczę, że moda na kałachy troszeczkę wróci. Może pojawią się jakieś zawody dedykowane pod kałachy, bo to jest naprawdę bardzo fajne, bo bardzo rzadko spotyka się dwa takie same kałachy, tak jak A R-y, wszystkie wyglądają mniej więcej podobnie. To z kałachami tutaj jest sporo kombinacji, bardzo często te rzeczy do siebie nie pasują, gdzieś tam trzeba użyć młotka, siekiery, kamienia, czegokolwiek, żeby tutaj coś przypasować. Ma to jakiś swój urok, strzela się z tego fajnie, dobry strzelec będzie osiągał z tego dobre wyniki, może tam mistrzem świata się nie będzie. Natomiast sprzęt oddaje, jest bardzo fajny. Ja polecam każdemu kałacha jakiegoś tam sobie mieć, strzelać. Nigdy nie wiadomo, kiedy umiejętność obsługi kałacha się przyda. Były takie filmiki już z małpą strzelającą, było wiele rzeczy, <laughs> także nie wiadomo, kiedy jej trzeba, nie trzeba będzie zabrać i rozładować takiego kałacha na przykład. Ten odcinek też był pretekstem dla mnie, żebym wreszcie sobie postrzelał troszeczkę z kałacha. Trzymajcie się, na razie.